U K P przegrała dwa do zera i z Muksem jedenastką Zielona Góra jeden do zera. Za chwilę pojedynek trzeciej ligi Dolnośląsko-Lubuskiej. Pogoń Świebodzin, stroje czerwone koszulki kontra Ślęza Wrocław, żółte koszulki. Trójka sędziowska delegatury Lubin, główny Marek Dłubała, asystenci Robert Łabusiński, Norbert Deluga. Drugi rzut rożny dla gospodarzy wykonywać będzie Sobczak, numer dziewięć. Sobczak dośrodkowanie, główka zawodnika Pogoni nieznacznie minęła bramkę Ślęzy Wrocław. Ósemka Haraś.
Graj, graj.
I obrona bramkarza Twarowskiego po uderzeniu piłkarza Ślęzy. czternaście Reiter, najlepszy strzelec zespołu Ślęzy. Rzut wolny dla Ślęzy. Przed polem karnym Pogoni. Janas numer pięć ponad murem trafia do bramki Pogoni.
dziewięć.
Spalony.
Dwudziestką Brusiło. Podaje do Reitera numer czternaście i ten minimalnie ponad bramką Pogoni.
Koniec. Przerwa.
I kończy się pierwsza część pojedynku w trzeciej lidze Dolnośląsko-Lubuskiej. Pogoń Świebodzin przegrywa u siebie ze Ślęzą Wrocław zero do jednego. Sędzia główny Marek Dubała i asystenci. Uderzenie płaskie piłkarza Ślęzy broni Twarowski. Ślęzy. Piłkę wrzucać będzie Kontny numer trzy.
Graj.
Numer pięć w zespole Ślęzy Janas. Nieprzepisowy sposób atakowany przez piłkarza Pogoni. Zdaniem sędziego głównego Marka Dłubały. A rzut karny dla Ślęzy wykonywać będzie Plejterski numer osiem. Plejterski trafia do bramki Pogoni i dwa do zera Ślęza prowadzi w Świebodzinie w meczu trzeciej ligi. Uderzenie piłkarza Ślęzy numer czternaście, Reiter, najlepszy strzelec zespołu Ślęzy, mający na koncie pięć bramek i Twarowski w bramce.
I pojedynek Brusiło dwadzieścia z bramkarzem Twarowskim. Twarowski, bramkarz Pogoni górą. W ramce Twarowski po raz drugi pomaga mu piętnastka Pawliczak przed stratą bramki. I uderzenie piłkarza Ślęzy ponad bramką Pogoni numer pięć Janas. Koniec pojedynku w Świebodzinie w meczu trzeciej ligi Dolnośląsko-Lubuskiej. Pogoń Świebodzin przegrywa z, z jeden K S Ślęza Wrocław. Po bramkach trzydziesta czwarta Janas z wolnego i pięćdziesiąta czwarta Flejterski z karnego. Zenit Ługów w klasie okręgowej Alfą Jaromirowice o siedemnastej Santo Świebodzin z Kariną Gubin. O szesnastej Santo z Kariną Gubin. Serdecznie zapraszamy na Stadion Miejski. Piłkarzom dziękujemy za sportową rywalizację.
Wełek.
Sędziom za sędziowanie pojedynku. Główny Marek Gubała.